Cześć, z tej strony San, witam was ponownie w Dark Souls. Jesteśmy w tej samej lokacji, idziemy na most, gdzie ostatnio zabiliśmy smoka. Odkryłem, jak pozbyć się tych jego łap, które po nim zostały i blokowały nam drogę. A, to jest zamknięte. Cholera. Zapomniałem, jak się idzie nawet na ten most. Czyżby tędy gdzieś? Są schody. O, jakiś przedmiot. Pominąłem. Pierścień ofiary. Może być. Ale skoro tutaj jeszcze nie byłem, to znaczy, że nie tędy droga. Pewnie przez ten kościół. Znowu. Okej. Nie, też zamknięte. Wrócę do was za sekundę. Jestem teraz w postaci człowieka, jesteśmy na tym pobojowisku. No i gdy jest się tutaj jako człowiek, pojawia się najeźdźca, mroczny król Jeremiach, który walczy biczem i piromancją. Lepiej na niego uważać. Spróbujemy go zajść od tyłu. Chciał użyć jakiejś burzy ognia czy czegoś takiego. Było blisko, ale pozbyliśmy się go. Mam jego bicz. Reszta, cały jego set pojawi się przy bossie. Z tego co mi wiadomo. Ale dalej nie pamiętam jakiś na ten cholerny most. Okej, udało się. Trzeba było wejść po schodach na wieży. Pozbądźmy się tych nóg. Trzeba zaatakować chyba z wyskoku. Tak? Nie? Czemu to nie działa? Może ja nie atakuję z wyskoku. Cholera, niechcący się napiłem.
Jak to usunę, to wrócę do was. Wiem, że sporo przerw, ale nie chcę marnować czasu na takie bzdury. Udało mi się po naprawdę długim czasie wykonać cholerny atak z powietrza i w końcu podniosły się te przeklęte nogi. Możemy iść na bossa. Odblokował się skrót. O, było ciężko. Było ciężko. Tam mamy bossa, ale jeszcze sobie pobiegamy po tej lokacji. Czemu nie? Wydaje mi się, że coś mnie goni. No. Mała armia. Z jakimś większym gościem. A, to ten. On jest słaby. Okej. Ci goście już wykończeni, zabijmy grubasa. Ała. Chciałem go szybko zabić, ale nie wyszło. Nieważne. Możemy się rozejrzeć po tym zamku. I otworzyć bramę. O, nie mogę jej ruszyć. Widać, trzeba było iść normalnie. Ale skoro mamy skrót, to możemy iść prosto na bossa i opuścić tę lokację. Coś tu było? Niestety nie. Uleczymy się do full HP. O, dziura w moście. Za pułapka. Oto i boss. Co prawda nie musimy z nią walczyć, ale chcę. Po coś tutaj przyszedłem, prawda? A są itemy po tym gościu? Nigdzie ich nie widzę.
Who art thou? One of us thou art not. If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not.
Coś jeszcze powiesz?
Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee. Thou must returneth when this land is peaceful. I
Bardzo pokojowa kraina. Odetnijmy jej ogon.
Jeszcze przetestuję ten atak z wyskoku. Okej, tak wygląda z halabardą.
I expected as much from thee. Why dost thee hurry toward thy...
Nie wiadomo, gdzie ona jest. Niech zostawi ślady na śniegu, to będziemy mieć jakieś pojęcie. Jest przede mną. Au! To było brutalne. Ciekawe, czy się pojawi, czy mam bić ją, jak jest niewidzialna? Cholera wie. Trzeba było przeczytać taktykę na necie. Okej, tu jest. Czyli biega za mną. Nie widzę śladów. Tutaj? Nie bardzo. O! Ale atakuje. Cholera, co za szalona walka. Niewidzialny przeciwnik. Chyba nie ma ochoty wyjść z ukrycia. Nie mogę blokować jej ciosów. Okej, widzę ją. Dostała. Kurde, jest gdzieś tutaj, ale... Ach. Nie mam pojęcia, jak wymierzyć odległość. Patrzmy na śnieg. Okej, jest tutaj. Dźgnąłem ją. Więc jest sukces. Poczekajmy tutaj. Tu. Nie. Fuck.
Mhm. Tu jest, okej. No nie, to jest dziwne. Aha, z tej strony. Nawet paska życia nie widzę. Jej. Mój widzę, jak znika. Oj, zaraz oberwę. Może rzucę w nią kulą ognia, jak będzie tu szła. Połowę życia już jej zbiliśmy. <laughs> Co to za pył? Okej, ogień na nią działa. Ale dziwny atak. Trochę jak na Chandra z Dark Soulsa 2. Dobijmy ją. Póki jest widoczna. A znowu ten dziwny pył. Nie wiem, czy on jest groźny. Au. Ale wygraliśmy już.
Oh, but why? What seeks
Jest achievement, jest dusza. Bliźniacze człowieczeństwo. No, możemy stąd iść. Zabiliśmy bossa z tej lokacji. Pominąłem sporo przedmiotów, innych pierdół, ale... O, jest też najpiękniejszy set w grze. Ale nie ma to dla mnie większego znaczenia. Najważniejsze to zabijać bossy. I dobrze się bawić, prawda? Mamy ten śmieszny set mnicha. I wracamy do Anor Londo. Następny boss, którego zabijemy, to Orneist i Smoke. Prawdopodobnie. Kość wiodąca do domu. O cholera, wszyscy się odrodzili? Chciałbym wrócić do ogniska. Au. Ciężko walczy się halabardą na bliski dystans. 88 tysięcy dusz mam. Trochę się uzbierało. Więcej tych noży. Wyglądamy tak samo, ale jednak chyba mnie nie akceptują. Tak mi się wydaje. Na szczęście są bardzo słabi.
Poważnie, gdzie tu było wyjście? A, tutaj. Au. Jeszcze jeden, a nawet dwóch. A, byłem pierwszy. No dobrze. Na tym zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!